Najlepszy środkowy obrońca w historii polskiej reprezentacji kontra młodość oraz DSerekSPORT.
Tej, ale...
Poprzeczki, to okaże się lepszy w tej konkurencji. Mamy, mamy mikrofony, więc możesz komentować gdzieś się tam w tle.
Aj! Jest!
Jest! Nie ma.
Aj! Aj!
I? Aj.
Dali.
Nie ma. Nie ma.
Ja pi...
Jeden. Nie ma.
Aj!
Brak. Brak. Nie ma i?
Dobra, trafiam.
Nie ma.
No chyba Marcel wygra. Oj nie.
I? Aha, i mam dogrywkę z Marcelem. Ale już na cztery piłki.
No.